Dobry wieczór, Patryk Schulz, witam Państwa w najnowszym wydaniu podsumowania bieżących wydarzeń z polskiej przestępczości zorganizowanej Mafia News. W tym odcinku m.in. o poszukiwanej czerwoną notą Interpolu za kierowanie gangiem 30-letniej Magdalenie K., a także o Jacku Pepseu, do nim ślepak, byłym gangsterze szczecińskiej grupy Oczki, który pojawił się ostatnio na galii MMA oraz o zlikwidowanym polsko-rosyjskim kanale przerzutowym bursztynu. Zapraszam. CBSP i KAS przejęło 15 milionów papierosów oraz 20 ton tytoniu. Centralne Biuro Śledcze Policji we współpracy z Gdańską Krajową Administracją Skarbową w tamtejszym porcie przejęło kontener z Chin, w którym znajdowało się 15 milionów nielegalnych papierosów o wartości około 11 milionów złotych. Towar miał docelowo trafić na Ukrainę. Tymczasem w kolejnej akcji CBŚP z Łódzką KAS zlikwidowało w powiecie Zgierskim magazyn z tytoniem, zabezpieczając 20 ton trefnego suszu tytoniowego i gotowej krajanki tytoniowej. Skarb państwa w wyniku procederu mógł zostać narażony na stratę aż 26,5 miliona złotych z tytułu niezapłaconych należności podatkowych. Zabezpieczono narkotyki i nielegalne automaty do gier. Funkcjonariusze Wydziału do Walki z Przestępczością Narkotykową Komendy Stołecznej Policji, razem z funkcjonariuszami Warmińsko-Mazurskiej Krajowej Administracji Skarbowej, rozbili zorganizowaną grupę przestępczą, która zajmowała się obrotem marihuaną i metamfetaminą, prała brudne pieniądze, a także czerpała korzyści z nielegalnych gier hazardowych. Podczas działań ujawniono i zabezpieczono 36 automatów do gier nazywanych jednorękimi bandytami, 458 tabletek MDMA, MDPV oraz 30 porcji metamfetaminy. Zatrzymano 6 obywateli Wietnamu. Za posiadanie znacznych ilości narkotyków grozi im do 10 lat pozbawienia wolności, a za organizację nielegalnych gier hazardowych grzywna, kara pozbawienia wolności do lat 3 bądź obie kary łącznie. Ministerstwo Finansów w osobnym komunikacie przypomina, że opinia z badania technicznego automatów do gier, które funkcjonują poza kasynami i salonami gier, nie gwarantuje legalności ich działania, a więc może rodzić negatywne konsekwencje prawne. Taką legalność zapewnia dopiero decyzja ministra finansów o niehazardowym charakterze gry. Zmiany w obrocie paliwami opałowymi. Krajowa Administracja Skarbowa informuje, że od 1 września 2019 roku podmioty sprzedające paliwa opałowe nie będą musiały pobierać i przechowywać deklaracji przeznaczenia tych paliw do celów grzewczych. Zamiast tego powstaje obowiązek rejestracji w systemie SENT jako pośredniczące dla sprzedawców bądź zużywające dla nabywców podmioty opałowe i składania oświadczeń właśnie we wskazanym systemie. Celem nowych regulacji jest ograniczenie możliwości niekontrolowanego przekształcania oleju opałowego w napędowy, często wykorzystywanego do wyłudzeń podatkowych. 96 milionów wyprowadzone z polskiej spółki. Agenci Centralnego Biura Antykorupcyjnego z Białego Stoku zatrzymali na Dolnym Śląsku i na Mazowszu trzy osoby związane z grupą kapitałową, w skład której wchodzą spółki z branży biopaliw i spirytusowej. Wśród ujętych znalazł się Grzegorz Eś. Prezes zarządu wspomnianej grupy kapitałowej. Podejrzani mieli działać na szkodę jej akcjonariuszy i właścicieli, nadużywając swoich uprawnień i w ten sposób wyprowadzając z majątku spółki co najmniej 96 milionów złotych. Pieniądze trafiały do powiązanych z prezesem spółek w Polsce i za granicą. CBA dokonało przeszukań w kilkunastu miejscach na terenie województw dolnośląskiego, mazowieckiego i wielkopolskiego. To pierwsze zatrzymania do sprawy. Jest ona rozwojowa. Funkcjonariusze z białostockiej delegatury Centralnego Biura Antykorupcyjnego zatrzymali trzy osoby, w tym menadżera jednej z dużych spółek kapitałowych. W śledztwie ustalono, że zatrzymane osoby działały na szkodę akcjonariuszy i właścicieli spółki, wyprowadzając z niej majątek w postaci nieruchomości i papierów wartościowych. Łączna kwota strat spółki wynosi blisko 100 milionów złotych. Zatrzymane osoby trafią do prokuratury krajowej w Białymstoku, tam usłyszą zarzuty. Kontrabanda warta 6 milionów złotych. Podlaski oddział Straży Granicznej zabezpieczył przeszło 400 tysięcy paczek nielegalnych papierosów o wartości szacowanej na 6,1 miliona złotych. Trefny towar ukryto w ciężarówce na litewskich tablicach rejestracyjnych, która według dokumentacji miała przewozić elementy plastikowe. Do kontroli pojazdu i zatrzymania 33-letniego kierowcy doszło w powiecie augustowskim na drodze krajowej nr 8. Kanał przerzutowy papierosów i bursztynu zlikwidowany. Funkcjonariusze Straży Granicznej z placówki w Grzechotkach zlikwidowali rosyjsko-polski kanał przerzutowy papierosów oraz bursztynu. Śledztwo prowadzono od 2015 roku. W sprawie sporządzono już akt oskarżenia przeciwko pięciu mieszkańcom województw warmińsko-mazurskiego i zachodniopomorskiego, a także dwóm obywatelom Federacji Rosyjskiej z obwodu Kaliningradzkiego. W trakcie czynności zabezpieczono niemal 116 tysięcy paczek nielegalnych papierosów, prawie 350 kg bursztynu, 7 kg krajanki tytoniowej i 20 litrów alkoholu. Sąd zdecydował, że 55-letni Polak spędzi 4 miesiące za kratkami. Pozostali usłyszeli wyroki w zawieszeniu. Wszyscy natomiast zapłacą kary grzywny. Komunikaty służby więziennej. Służba więzienna na swojej oficjalnej stronie internetowej opublikowała dwa komunikaty dotyczące głośnych medialnie spraw z ostatnich tygodni. Pierwszy komunikat odnosi się do informacji, jakoby związany z aferą podsłuchową Marek F. miał zostać wywieziony w nieznane miejsce z aresztu śledczego Warszawa Białołęka. Służba więzienna wskazała, że Marek F. na Białołęce przebywał jedynie na badaniach, po których powrócił do aresztu śledczego Warszawa Służewiec, gdzie bez problemu mogą porozumieć się z nim jego pełnomocnicy. Kolejny komunikat to komentarz do wypowiedzi Rzecznika Praw Obywatelskich Adama Bodnara w rozmowie Piaseckiego na antenie TVN-24, w której stwierdził on, że nie można było sprawdzić zapisu monitoringu sprzed celi Dawida Kosteckiego w noc, kiedy ten zmarł, gdyż na korytarzu wyłączono światło. Służba więzienna opublikowała fragmenty nagrań z monitoringu, na których, mimo głównego wyłączonego światła, kamera bez przeszkód rejestrowała wszystko, co działo się przed celą Dawida Kosteckiego. W sprawie byłego pięściarza nadal jest wiele wątpliwości, tak uważa przynajmniej Rzecznik Praw Obywatelskich. Reprezentujący rodzinę Kosteckiego Roman Giertych poszedł nawet o krok dalej, mówiąc o dowodach na udział osób trzecich w wydarzeniach z aresztu śledczego Warszawa Białołęka. Tymczasem Dziennik Rzeczpospolita informuje jednak, że coraz więcej dowodów wskazuje na pierwotnie zakładaną wersję, czyli odejście Kosteckiego z własnej woli. Polka poszukiwana czerwoną notą Interpolu za kierowanie gangiem. 30-letnia Polka Magdalena K. poszukiwana jest listem gończym, europejskim nakazem aresztowania oraz czerwoną notą Interpolu za zakładanie lub kierowanie zorganizowaną grupą przestępczą. Jak ustalił reporter superwizjera TVN Szymon Jadczak. Magdalena K stała na czele krakowskiego gangu narkotykowego związanego ze środowiskami pseudokibicowskimi, który miał też na swoim koncie rozboje czy pobicia z użyciem niebezpiecznych narzędzi. Grupę zorganizowała po tym, jak wcześniej za prowadzenie gangu aresztowano jej partnera. Magdalena K miała dysponować nieograniczonymi środkami finansowymi. W jej domu pieniądze podobno były przechowywane na paletach. Stąd też pojawia się przypuszczenie, że poszukiwana może ukrywać się gdziekolwiek na świecie, a nawet poddać się operacjom plastycznym. Życie mafii nieocenionym źródłem informacji o grupach przestępczych na świecie. W poprzednim wydaniu podsumowania Mafia News zapowiadaliśmy premierę książki Życie mafii kryminologa Federico Varese, która na księgarniane półki trafi już 3 września nakładem domu wydawniczego Rebis. Niebawem recenzja tej książki na naszym kanale. Jednak wcześniej chcemy ją polecić z innego powodu. Na końcu książki kilkadziesiąt stron przeznaczono bowiem na indeks nazwisk, wyjaśnienia różnych pojęć z zakresu zagranicznej przestępczości zorganizowanej oraz wykorzystane w publikacji źródła. A tych jest bardzo wiele. Od internetu przez inne książki i opracowania naukowe, aż po wywiady, materiały z podsłuchów czy protokołów przesłuchań. Ruscy narkos Artur Górski i Nazar powracają. Już w październiku do księgarni trafi książka Ruscy Narkos, Tom pierwszy, Genesis. Artura Górskiego w rozmowie z Nazarem M., byłym gangsterem działającym w Polsce w imieniu grup przestępczych z państw byłego ZSRR. Tym razem Nazar przybliży historię tego, jak przenikał do kartelu narkotykowego, chcąc pomścić śmierć swojego przyjaciela. Za pozycję odpowiada nowe wydawnictwo Black One Media. Słynny ślepak z grupy Oczki na gali MMA. Jacek P. pseudonim Ślepak, były gangster z dawnej grupy szczecińskiej marka M. pseudonim Oczko, był ostatnio widziany na gali Babylon MMA w Międzyzdrojach. Oglądał tam walkę Wojciecha Janusza z Łukaszem Łysoniewskim, zwycięską dla tego pierwszego. Przypomnijmy, ślepak był wysoko postawionym członkiem gangu Oczki. Po odpokutowaniu za swoje gangsterskie winy miał przejść na wrócenie i pomagać podopiecznym hospicjum. Nowy reporter online w sprzedaży. Nowe wydanie magazynu kryminalnego Reporter jest już dostępne w sprzedaży online. Tradycyjna, papierowa wersja trafi do kiosków i MPików w środę 4 września. Tym razem w reporterze m.in. o relacjach jednego z bossów grupy Pruszkowskiej, Andrzeja Kapseł, do nim Pershing, z najbardziej znanym polskim jasnowidzem. Nie zabraknie też dwóch reportaży mojego autorstwa. O rozwiązaniu przez łódzkie archiwum X sprawy zabójstwa policjanta spod sieradza oraz o Wiesławie J pseudonim Picek, który po wieloletnim wyroku chciał przywrócić w Szczecinie stare gangsterskie zasady i znów wpadł. Mafia News na Patronate. Jak wielu innych twórców, Mafia News dołączyła do Patronate, aby rozpocząć tam zbiórkę środków na realizację kilku ciekawych projektów. W planach mamy przede wszystkim wyjazd na wschód i nagranie wywiadu wideo oraz reportażu z udziałem prawdziwego rosyjskiego gangstera. Ponadto chcemy do odcinków studyjnych zaangażować profesjonalnego lektora i poszerzyć bazę sprzętową potrzebną do nagrań programu. Mowa tu głównie o aparatach, kamerach czy obiektywach. Zdecydowaliśmy się uruchomić profil na Patronite, jako że wiele z naszych materiałów jest ograniczone przez mechanizmy YouTube w zakresie przychodów reklamowych. Jeśli chcesz wspomóc projekty Mafia News, link do naszego profilu na Patronate zamieszczamy w opisie tego wydania programu. Na każdego patrona czekają nagrody. To wszystko w tym wydaniu programu Mafia News. Dziękuję za uwagę. Na kolejne zapraszam już niebawem. Patryk Szulc Nagranie zostało zrealizowane przy pomocy Seesound Studio w Łodzi.